Ludzie mi dokuczają, bo jestem Ukraińcem i mam fajny samochód. To jest główny problem Polaków. Problem wyssany z palca. Nikogo nie obchodzą jakieś drogie samochody i skąd on jest, tylko nikt nie będzie znowu biernie czekać, aż jakiś idiota niewinnych ludzi.
Szanowny panie policjancie, yy, ten film ktoś do mnie napisał i mi powiedział: ej, nagrałem film, ale mi nie wyszedł, chcesz to wrzuć do siebie. Ja powiedziałem, ja tutaj nie występuję, no bo co, widzicie, że kto to jest? Ja tutaj nie widzę. Jest broda, nie ma brody.
Ale mnie w sumie trochę bawi to, że Xayoo komuś wypomina branie sterydów i dopingu. Chłop, który z siedemdziesięciu kilo na swojej pierwszej walce skoczył o trzydzieści kilogramów w górę, ma problem do drugiego sterydziarza. Było
Uwielbiacie się doszukiwać czyjejś winy, prawda? Jako że w internecie jest milion znawców i jeszcze więcej ekspertów tego, co moralne, nikt nie powinien czuć się bezpieczny. Nie dotyczy się to najwidoczniej nawet tych, którzy na co dzień nas w tym rozliczaniu wyręczają. O co jest więc dziś oskarżany Konopski? Czy jest hipokrytą? Witajcie na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Konopski wybudował sobie obecnie całkiem niezłą renomę. Miał w przeszłości styczność z pewnymi skandalami na swoim koncie, z których jednak całkiem skutecznie się wykaraskał. Oczyścił swoje imię po aferze z Leksiem, któremu w zasadzie zniszczył karierę oskarżeniami o relacje z nieletnimi dziewczynami. Wyciągnął jednak wnioski z tej lekcji i w przyszłości bardziej dbał o jakość dokonywanego researchu i pozyskiwanych informacji. Jak wszyscy wiemy, stał się jednym z szeryfów internetu, którzy raz za razem eliminowali kariery kolejnych delikwentów, którym zdawało się, że dzięki rozpoznawalności i posiadanej kasie mogą liczyć na bezkarność. W jednym z jego ostatnich materiałów miało się jednak znaleźć coś, przez co spadła na popularnego twórcę co najmniej ciekawa fala krytyki. Konopski w jednym z ostatnich materiałów odniósł się do sprawy ukraińskiego streamera, który nagrywa, jak na polskich drogach łamie prawo, przekraczając dozwoloną prędkość i publikuje te treści w internecie.
Mówimy o kretynach za kółkiem, to w ciągu ostatnich dni zrobiło się głośno o pewnym ukraińskim streamerze, który prowadzi transmisję z niebezpiecznych rajdów po Warszawie, łamiąc wszystkie obowiązujące przepisy i stwarzając ogromne zagrożenia. Ludzie mi dokuczają, bo jestem Ukraińcem i mam fajny samochód. To jest główny problem Polaków. Problem wyssany z palca. Nikogo nie obchodzą jakieś drogie samochody i skąd on jest, tylko nikt nie będzie znowu biernie czekać, aż jakiś idiota z***je niewinnych ludzi. Szczególnie, że próbuje z tego robić jakiś content. No i mogą pojawić się naśladowcy.
Jest to dobrze znany motyw. Podobne filmiki, gdzie widzimy, jak Ukraińcy przekraczają pewne standardy panujące w naszym kraju, a później za powód krytyki uważają naszą rzekomą nienawiść, ciągle podbijają internet. Nie wydaje się, by Mikołaj w którymś momencie skłamał. Na czym więc ma polegać ta hipokryzja?
D Z Z w swoim poście na X zebrał dowody, które miały obciążyć youtubera komentary. Jak się okazuje, sprawa jednak nie dotyczy samego Konopskiego, a uwaga, jego kolegi. Tak reaguje autor posta do sprawy Ukraińca. Może weźmiesz się też za swoich ziomeczków, którzy notorycznie łamią przepisy i za po dwieście siedemdziesiąt, driftują na publicznych ulicach i parkingach. Ten twój ziomek jest na tyle głupi, że jesteś kilkukrotnie w tym samej zakładce na I G, gdzie zbiera na siebie dowody w łamaniu prawa. No i faktycznie ten przynajmniej instagramowy kolega Mikołaja udostępniał podobne treści. Tylko czemu miałoby to być winą Konopskiego? Przyjrzymy się może jeszcze raz. Obejrzyjcie kolejne nagrania upubliczniane przez mężczyznę i powiedzcie mi, gdzie tu widzicie youtubera?
Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man.
Ja tu go nie widzę, a wy? Ale to nic, bo puszka już się otworzyła. Media zaczęły powielać informacje o niesłowności Konopskiego. W komentarzach aż się zagrzało. Tylko że jaka jest podstawa, by o cokolwiek oskarżać tu samego Konopa? Przecież nie jest odpowiedzialny za swoich znajomych. Jasne, można tutaj argumentować, że tak samo jak zbeształ Ukraińca, tak mógłby uderzyć także w inne osoby, które dopuszczają się takich samych przewinień. Różnica polega tutaj na tym, że to Ukrainiec próbuje na tym zarabiać i nie widzi w swoich poczynaniach nic złego.
Są to więc sprawy po prostu różnej rangi. Przypuszczalnie gdyby miał teraz na te oskarżenia zareagować, to także powiedziałby, że nie uważa, jakoby zachowanie jego kumpli było w porządku, ale przynajmniej nie zrzucają tego na rasizm. Jednak co prawda, to prawda. Konop także popełnia błędy. Cofnijmy się może o kilka miesięcy do tyłu, do momentu, kiedy w jednym ze swoich materiałów uderzył w innego popularnego streamera.
Ale mnie w sumie trochę bawi to, że Xayoo komuś wypomina branie sterydów i dopingu. Chłop, który z siedemdziesięciu kilo na swojej pierwszej walce skoczył o trzydzieści kilogramów w górę, ma problem do drugiego sterydziarza. Było
Wujo zareagował na oskarżenia Mikołaja mówiąc: hej Mikołaju, nikomu nie wypominam brania dopingu i sterydów, tylko branie środków leków doraźnych działających tu i teraz. Na takie rzeczy jak koncentracja czy wydolność na gali charytatywnej, gdzie ja sobie raczej kręciłem bekę jako sędzia przez cztery godziny, a nie czekałem tylko, żeby wstrzelić się ze środkami idealnie w ich szczytowy punkt działania. Dalej dowiadujemy się, że wspominał o tym wielokrotnie w różnych wywiadach, a Konopskiego oskarża o słaby research. Nie jest to wciąż taki błąd researchowi jak za czasów Leksia. W pryzmacie tego, jak wiele informacji przekazuje nam nieustannie twórca, jest to dość małą pomyłką. Nie jest tak, że jest to mu zupełnie wybaczone i że może dalej tak robić, ale nie jest to też proste, by naraz przeszukać cały internet, zanim wypali się coś przed kamerą. Poza tym jest to mała cena za to, ile robi dla dobra ogólnego. Wyciągnął wnioski ze swoich największych błędów, choć małe potknięcia się zdarzają. Wiecie, kto jest tutaj największym hipokrytą? Ci, którzy dzisiaj atakują Konopa za małe błędy, a z zegarkiem wyczekiwali jego filmów, gdy wszyscy czekaliśmy na rozwój Pandory. Konopski zasłużenie przyczynił się do zniszczenia wielu karier zdeprawowanych P D F-ów, a ludzie czepiają się dzisiaj jakichś idiotycznych drobnostek. Konopski miał w sprawie z Ukraińcem swoją rację. Łamanie prawa nie jest mile widziane w Polsce. Tak samo jak stwarzanie zagrożenia. Za żółto-niebieską rejestracją nie kryją się już podwójne standardy, panie kolego. Ponadto nawet WARDĘGA w swoim czasie przyznawał się do tego, że popełniał błędy i miewał styczność z policją, co również było powiązane z wypadkiem.
Ale debile, co? Ale debile. Powiem tak. Znaczy powiem, co powiedziałem na policji, dobra? Bo ja zostałem wezwany, jak opublikowałem ten film, bo po roku ten film został opublikowany i e, policjant mnie wezwał i ja mu powiedziałem, szanowny panie policjancie, e, ten film ktoś do mnie napisał i mi powiedział, ej, nagrałem film, ale mi nie wyszedł, chcesz to wrzuć do siebie. Ja powiedziałem, ja tutaj nie występuję, no bo co, widzicie, że kto to jest? Ja tutaj nie widzę. Jest broda, nie ma brody. Nie no, wiadomo, jest jak jest, no ale policjant też mi powiedział, panie WARDĘGA, ja znam prawdę, pan zna prawdę.
Ale nic nie mogę zrobić. Ja powiedziałem dziękuję. Do widzenia. I tak.
To też była wina Wardęgi? Kierowca nie zapanował nad pojazdem. Tutaj przynajmniej Sylwester był jakoś realnie powiązany z całą sprawą, a i tak nie spadła na niego taka krytyka jak na Konopa, który tylko skomentował sprawę. A jak przyjdzie co do czego, to będziemy liczyć na kolejne wielkie śledztwo stróżów internetowego prawa, bo nikt inny nie jest w stanie skutecznie rozliczyć tych cymbałów, którzy obnoszą się ze swoimi wpływami, jakby byli przez to nie do ruszenia. Weźcie się w garść, ludzie.